Dobry wieczór, witam Państwa. Przed chwilą wziąłem udział w, w posiedzeniu sztabu kryzysowego województwa zachodniopomorskiego. Bardzo dziękuję panu wojewodzie za umożliwienie mi tego spotkania z przedstawicielami wszystkich zaangażowanych służb, inspekcji, straży. Dzięki temu mogłem wysłuchać aktualnej sytuacji tutaj w województwie, ale także wysłuchać tego, jakie są potrzeby i czego Państwo się spodziewają w najbliższym czasie, jak w tej chwili wygląda praca funkcjonariuszy, personelu medycznego, wszystkich tych, którzy są inspektorów, wszystkich, którzy są zaangażowani w, w, w ten proces walki z koronawirusem. To jest szczególne województwo, bo tutaj to województwo jest zaangażowane w ten proces właściwie można śmiało powiedzieć od połowy stycznia, bo wtedy pojawiły się pierwsze sygnały, pierwsze przypadki i od razu były tutaj bardzo zdecydowane reakcje, za co, za co bardzo dziękuję, bo to była, to było, to był i, to były i, i Police, i już wcześniej i, i Koszalin, w związku z czym te działania tutaj są prowadzone już od dawna. W tej chwili są bardzo intensywne, bo to jest także ochrona wszystkich rodzajów granic, jakie mogą występować. W ogóle one występują tutaj w tym województwie, w zachodniopomorskim mamy i granicę, i granicę powietrzną, bo mamy przecież port lotniczy w Goleniowie międzynarodowy, gdzie lądują samoloty z zagranicy. Mamy, proszę Państwa, mamy, proszę Państwa, granicę morską, oczywiście mamy granicę rzeczną, no i rzecz jasna granice lądowe z Niemiecką Republiką Federalną. Ruch na tych granicach tutaj jest bardzo duży, w związku z powyższym rzeczywiście to jest ciężka praca, którą wykonują przedstawiciele służb. W tą pracę zaangażowana jest Straż Graniczna, w tą pracę zaangażowane są, są jest, jest także Państwowa Inspekcja Transportu Drogowego, w, w policja, więc rzeczywiście tutaj to, to, ta praca, która odbywa się w województwie zachodniopomorskim, to strzeżenie także i bezpieczeństwa obywateli właśnie poprzez strzeżenie granicy odbywa się tutaj na bieżąco i rzeczywiście jest ogromne zaangażowanie ze strony służb. Chciałem bardzo serdecznie za to podziękować wszystkim funkcjonariuszom, wszystkim komendantom, którzy są za to odpowiedzialni, bo to rzeczywiście jest niezwykle, niezwykle ważne zadanie, które tutaj jest skutecznie realizowane, co chcę bardzo, bardzo mocno podkreślić. No, oczywiście ogromne zaangażowanie też personelu medycznego, lekarzy, pielęgniarek, wszystkich, którzy, którzy w szpitalu te procesy wspierają, pracownikom laboratoriów, którzy, którzy tutaj też wykonują na co dzień swoją pracę.
To wszystko się tutaj dzieje i to wszystko się tutaj też i rozwija, bo dzisiaj właśnie słyszałem, że w najbliższym czasie ma być otwarte kolejne laboratorium, które będzie właśnie mogło tutaj na miejscu diagnozować, badać te testy, sprawdzać, czy są kolejne zachorowa- zachorowania spowodowane koronawirusem, czy też nie. Proszę Państwa, mamy stan taki, jaki, jaki tutaj jest. Jest dwa przypadki stwierdzone. To są chorzy, którzy, którzy tu leżą tutaj w, w szczecińskim szpitalu. Mamy osoby, które, wobec których jest wysokie podejrzenie tego, że mogą być chore i również są hospitalizowane. Takich osób jest w tej chwili tu w Szczecinie dwanaście. Mamy cały szereg osób poddanych kwarantannie, to jest ponad, ponad, do, grubo ponad sto osób, które są w tej chwili poddane kwarantannie, no i oczywiście ponad czterysta osób, które są pod bieżącym nadzorem sanitarno-epidemiologicznym, więc te działania są tutaj cały czas, cały czas prowadzone i, i co bardzo mocno chcę podkreślić, to minimalizowanie tutaj zachorowalności spowodowanej koronawirusem, no, jest czynione dosłownie wszystko, co tutaj w mocy, żeby, żeby to było realizowane. Mam także informację od, od komendanta wojewódzkiego policji, że niestety dzisiaj pierwsze, pierwsze wizyty policjantów u osób, które są poddane kwarantannie domowej i już stwierdzone przypadki tego, że ludzie tej kwarantanny nie przestrzegają. Proszę Państwa, ja apeluję, apeluję do wszystkich moich rodaków, którzy zostali, wobec których tą kwarantannę domową zastosowano, aby to traktować poważnie. Apeluję jeszcze raz, to jest kwestia państwa zdrowia, ale to jest kwestia zdrowia także i innych osób. Bardzo proszę, żeby traktować to poważnie. Bardzo też proszę, żeby pomagać takim osobom, żeby tym osobom, żeby te osoby wspierać, które tej kwarantannie są poddane, tak żeby im po prostu było łatwiej to wytrzymać i żeby mogły tej kwarantanny dotrzymać, żeby otrzymywały to, co im jest potrzebne, żeby być z nimi w kontakcie. No, przez kontakt telefoniczny nie można się zarazić, ale można się dowiedzieć, czy dana osoba czegoś potrzebuje i być może jej coś kupić, przynieść, zostawić pod drzwiami. Bardzo proszę Państwa o to proszę, żeby być wyczulonym na osoby z rodziny, na sąsiadów, na znajomych, którzy w takiej sytuacji się znajdują, bo ci ludzie, my mamy oczekiwania wobec tych osób, które są poddane kwarantannie, chcemy, żeby tą kwarantannę wypełniły, żeby tą kwarantannę zrealizowały dla bezpieczeństwa całego społeczeństwa, mogę tak powiedzieć, ale z drugiej strony zrozummy też ich, że oni są w ogromnej, trudnej sytuacji i po prostu potrzebują naszej codziennej pomocy. Ja jeszcze raz bardzo, bardzo chcę gorąco podziękować wszystkim osobom, które tutaj są W zachodniopomorskim województwie zaangażowane w, tą ochro-, w, tą, w ten proces ochrony nas przed, przed koronawirusem. Wszystkim przedstawicielom służb, inspekcji, straży, panu wojewodzie, jego współpracownikom za ogromne, ogromne tutaj zaangażowanie, personelowi medycznemu. Wszystkim jestem bardzo, bardzo za to wdzięczny, bo wszyscy pracują z wielkim wysiłkiem i, i, i dziękuję za to, że stoją na straży naszego, naszego zdrowia, a, a także i życia, bo proszę Państwa, niestety, ale to, że będą zgony spowodowane tym zakażeniem koronawirusem, to w zasadzie niestety obawiam się, że jest w zasadzie pewne. Pytanie tylko kiedy i, i mam nadzieję, że będzie tych przypadków jak najmniej. Dziękuję bardzo. Jeszcze pan wojewoda zaprosił mnie do tego, żebyśmy odwiedzili razem przejście drogowe w Kołbaskowie, gdzie jest posterunek, który właśnie realizuje tą kontrolę graniczną. Także zaraz przejedziemy tam i, i będę mógł zobaczyć, jak wygląda praca funkcjonariuszy, w jakiej atmosferze się to odbywa. Z tego, co słyszę do tej pory od, od tych, którzy na granicach w tej chwili patrolują i od komendantów, to obywatele, którzy przejeżdżają granicę, zachowują się bardzo życzliwie, bardzo spokojnie. Nie ma żadnego problemu z tym, żeby uzyskać te wypełnione karty, które, które dzisiaj każdy przybywający do naszego kraju musi, musi wypełnić, wskazać miejsce, w którym będzie przebywał. Także też dziękuję za tą dyscyplinę i wyrozumiałość, ale mam nadzieję, że wszyscy rozumieją, że dzieje się to, może jest to utrudnienie, ale dzieje się to wszystko dla naszego wspólnego dobra. Dziękuję.